Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
Firma Art i Spa istnieje od 2001 roku. Jak wyglądały początki istnienia firmy i jak przebiegał jej rozwój?
Na początku oczywiście zaczynałam jako kosmetyczka i jako firma <laughs> jednoosobowa. Jako kosmetyczka wykonywałam zabiegi. Już po roku zajęłam się makijażem długotrwałym, czyli najpierw to była kosmetyka, wizaż, w którym pasjonowałam się niesamowicie i kiedy dostrzegłam, że klientki oczekują czegoś więcej, że chcą mieć makijaż na dłużej, zaczęłam się interesować sprzętami, szkoleniami z zakresu mikropigmentacji, co okazało się niesamowitą przygodą, która trwa do dzisiaj. Zauważyłam, że jakość pigmentacji w Polsce jest niższa niż w innych krajach, w których zdobywałam nagrody. I stwierdziłam, że warto to pokazać naszym linergistkom, czy też osobom, które wykonują pigmentację, które chcą wiedzieć więcej, które są chłonne wiedzy i potrzebują wsparcia, ponieważ jest to zakres, w którym potrzebujemy być dopingowane, a z drugiej strony szkolone non-stop, ponieważ na świecie sam dział mikropigmentacji bardzo się rozwija. I moją ideą było to, żeby pomóc tym linergistkom, które tak jak ja były przez pewien moment zagubione i poprzez wiele pytań traciły wiarę w to, co robią. Udało mi się zdobyć przedstawicielstwo marki Long Time Liner na Polskę, co uważam za swój sukces taki bardzo, bardzo duży, znaczny.
Zorganizowaliście Państwo tutaj właśnie na stoisku Międzynarodowe Mistrzostwa Makijażu Permanentnego Long Time Liner. Może opowie nam Pani kilka słów na ten temat.
Piękne było to, że zgłosiło się do Mistrzostw Polski bardzo dużo osób. Wzorując się na Państwa mistrzostwach, wybieraliśmy, ocenialiśmy pracę pod względem poprzez przysłane do nas zdjęcia, żeby wybrać 10 osób najlepszych, które będą brały udział w Mistrzostwach Polski. Oczywiście nie było to łatwe z jednego względu, że metoda włoskowa, którą ocenialiśmy, faktycznie jest nową techniką, nową metodą w Polsce. Tak jak zauważyliśmy w porównaniu do międzynarodowych mistrzostw, na których poziom był jeszcze wyższy, ale za granicą jednak robią metodę woskową już długo, długo, a my praktycznie dopiero od 3 lat staramy się wprowadzić i pokazać linergistkom, że faktycznie jest to technika, która jest przyszłościowa, która da zadowolenie osobom nie tylko, które chcą wzmocnić swój wizerunek, ale też stworzyć naturalny wygląd.
Wspomniała Pani na samym początku, że zaczynała Pani od jednoosobowej firmy. Jak w tej chwili kształtuje się Pani przedsiębiorstwo?
Teraz jest nas 14, z czego oczywiście salon nadal funkcjonuje. Nadal wykonujemy zabiegi kosmetyczne, manikiru, pedikiru, ale oczywiście większość działu to są linergistki plus osoby zajmujące się linergistki i wizażystki oraz osoby zajmujące się opieką nad klientem.
Proszę mi jeszcze opowiedzieć o ofercie szkoleniowej firmy.
Podeszliśmy do tego tak, jak Niemcy podchodzą, czyli stricte zawód linergisty powinien być traktowany jako zawód, nie tylko jako szkolenie. Wykonanie pigmentacji pokrywa się z bardzo dużą odpowiedzialnością za samopoczucie, za wygląd naszego klienta i dlatego też szkolenie powinno trwać najmniej 11 dni. W Niemczech jest to 15 dni pełnych dni szkoleniowych. Jeżeli chodzi o zdobycie licencji pierwszej międzynarodowej, którą linergistki mogą zdobyć u nas. Oczywiście 11 dni, bo 10 dni to jest szkolenie, 11 dni dzień egzamin, to nie jest wystarczająco. To jest taki początek, pierwszy krok do tego, żeby poczuć moc w swoich dłoniach i żeby móc wykonywać pigmentację na klientach. Dalej to są miesiące treningów, po czym następują następne szkolenia, wspinanie się na poziomy kariery, elitarne szkolenie, które też daje certyfikaty, a oprócz tego uczy dalszych technik. Oprócz technik pigmentacji brwi, metody włoskowej, kresek, ust, to dodatkowo pigmentacja naprawcza, która jest w tym momencie, kiedy patrzymy na klientki, bardzo ważna, żeby pomóc osobom, które nie czują się dobrze w makijażach permanentnych wykonanych przez inne osoby, co jest też ważne. No i trzeci szczebel, taki też istotny, to jest pigmentacja medyczna, która w Polsce jeszcze raczkuje. Na razie same szkolenia są ważnym elementem. Tak jak sympozja, to też jest taki element, do którego my się przygotowujemy, ale po to, żeby sami też wzbogacić naszą własną wiedzę. Dlatego często przygotowując się do sympozjum, zbieramy pytania, sugestie od innych linergistek, żeby faktycznie stworzyć coś silnego, żeby każdemu pomóc i sami się wzbogacić wiedzą.
Kiedy odbędzie się następne sympozjum?
Następne sympozjum odbędzie się 9 do 11 listopada. Będą to 3 dni. Przyjemne będzie to, że będziemy gościć Waltraud i Corinę Kufner z Monachium. Możliwe, że się uda, żeby sympozjum również było międzynarodowe, żeby podzieliły się z nami również osoby z zagranicy, które pigmentują, które robią inne formy, tak jak cienie, tak jak kamuflaż sińców pod oczami i robią to świetnie i mogą się podzielić swoją wiedzą, żeby wzbogacić ten nasz zakres umiejętności i doświadczeń.
Bardzo Pani dziękuję za rozmowę.
Bardzo serdecznie dziękuję.